Zobaczcie, jakie fantastyczne niebo z chmurami piętra wysokiego możemy obserwować w Polsce północno-wschodniej. No ale patrzmy sobie w kierunku Warszawy, co się dzieje tam w oddali. Zbliża się do nas zachmurzenie z opadami związane z niżem, które dzisiaj wędruje przez Polskę zachodnią przede wszystkim. Sprawdźmy na mapach, jak to wygląda. A na mapach zobaczcie, północny wschód kraju, okolice Łomży. Tutaj jeszcze piękna pogoda, to jest to, co widzicie tam u mnie za moimi plecami. Ładne niebo, ale już na południu w okolicach Warszawy, Radomia, Lublina, Tarnobrzegu i Kielc występuje zachmurzenie duże do całkowitego i tam już pojawiają się opady. Te opady będą wędrowały w kierunku północno-wschodnim, natomiast zdecydowanie więcej opadów zbliża się do Polski zachodniej z racji niżu. Więcej informacji oczywiście na naszym kanale pogodowym na YouTubie. Zapraszam serdecznie.